Biedroneczki są w kropeczki.
Zapraszamy na bajkę Wojanek na przystanku autobusowym. W pewne słoneczne popołudnie, kiedy liście już zaczynały tańczyć na wietrze, a niebo miało kolor malinowego kisielu, dziesięcioletni Franek siedział na starym przystanku autobusowym w swojej miejscowości, Osobnicach Dolnych. Było to miejsce, gdzie autobusy przyjeżdżały rzadko, a marzenia odjeżdżały często. Franek czekał na autobus do Jasła, żeby pojechać do babci, która obiecała mu jego ulubione placki ziemniaczane. Siedział z nogami podkulonymi, z nosem w telefonie, kiedy nagle usłyszał dźwięk, który nie pasował do ciszy wsi. Dzyń, dzyń, wciśnij E, żeby usiąść. Franek podniósł głowę. Przed nim stał chłopak z plecakiem pełnym kolorowych naklejek, z charakterystycznym kapturkiem i ciemnymi okularami przeciwsłonecznymi. Chłopak miał znajomą twarz. Za znajomą. Aż za bardzo. Franek zamarł. Wojanek? Wyszeptał. Siema, odpowiedział chłopak, siadając tuż obok. Spóźnił się autobus? No, tak, czekam już z 25 minut. Klasyka. Ale za to pogoda jak z gry Sunny Roads Simulator, zażartował Wojanek. Franek czuł, jak jego serce bije szybciej niż dźwięk powiadomień na TikToku. On naprawdę rozmawia z prawdziwym Wojankiem, tym Wojankiem, tym od gier, pranków, wyzwań i wszystkiego najlepszego, co się klika. Ale co ty tu robisz? Zapytał Franek, jakby nagle stracił zdolność logicznego myślenia. Czasem lubię po prostu pojeździć autobusami po Polsce. Serio. Nagrywam teraz film 24 godziny jako zwykły pasażer komunikacji miejskiej. Franek prawie spadł z ławki. Czyli jesteś tu naprawdę? I nie jesteś hologramem? Wojanek się zaśmiał. No raczej. Chociaż hologram Wojanka to niezły pomysł na przyszłość. Przez chwilę siedzieli w ciszy. Tylko wiatr poruszał reklamą kebab u Zbyszka. I właśnie wtedy Franek zebrał się na odwagę. Pytanie dojrzewało w jego głowie od miesięcy. Nie mógł tego przegapić. Spojrzał na Wojanka i wypalił. Na ile lajków przyjedziesz do mnie do domu? Wojanek spojrzał na Franka z lekkim uśmiechem, jakby właśnie to pytanie usłyszał już setki razy. A może wcale nie?
O, to konkretne pytanie, powiedział, mrużąc oczy. Wiesz co? Dajmy jakąś rozsądną liczbę. Ile masz lajków pod swoim ostatnim postem? Franek wyjął telefon. 38. No to robimy tak. Jak zbierzesz 10 000 lajków pod filmikiem, gdzie mnie wspomnisz i zrobisz jakiś kreatywny opis, to przyjadę. Serio? Wykrzyknął Franek, aż obróciły się dwie starsze panie przechodzące obok z siatkami. No jasne, ale musi być pomysłowy i musisz tam dodać hasło kebab u Zbyszka rządzi. To będzie nasz znak rozpoznawczy. Franek nie mógł uwierzyć w swoje szczęście. Jeszcze chwilę temu zastanawiał się, czy babcia doda do placków śmietany, a teraz ustalał zasady wyzwania z jednym z najpopularniejszych youtuberów w Polsce. W tej samej chwili na horyzoncie pojawił się niebieski autobus PKS-u. Zatrzymał się z westchnieniem, a drzwi otworzyły się sykiem. To twój? Zapytał Wojanek. Tak, ale kurczę. Franek spojrzał raz jeszcze na swojego idola. Mogę zrobić zdjęcie? Jasne, ale zrobimy jedno kreatywne. Ty patrzysz w niebo, jakbyś widział UFO, a ja będę wskazywał na kebaba, zaśmiał się Wojanek. Klik, pstryk, gotowe. Franek wsiadł do autobusu, cały czas trzymając telefon. Gdy spojrzał przez okno, Wojanek pomachał mu i krzyknął: Nie zapomnij, 10 000 lajków i hasło z kebabem, inaczej się nie liczy. Autobus ruszył, a Franek jeszcze przez kilka minut nie mógł uwierzyć w to, co się wydarzyło. Spotkał Wojanka, porozmawiał z nim i dostał misję. Teraz wszystko zależało od internetu. I od niego. Kiedy Franek dotarł do domu babci, nie mógł nawet skupić się na plackach ziemniaczanych, choć pachniały tak dobrze, że aż ślinka ciekła. W głowie miał tylko jedno: 10 000 lajków i hasło kebab u Zbyszka rządzi. Wtedy Wojanek przyjedzie do mnie do domu. Po obiedzie rzucił się na kanapę z telefonem i od razu odpalił aparat. Nagrał krótkie wideo. Cześć, tu Franek. Dziś spotkałem, uwaga, prawdziwego Wojanka. Tak, serio. Rozmawiał ze mną i powiedział, że jeśli zdobędziemy 10 000 lajków pod tym filmikiem i napiszecie w komentarzu hasło kebab u Zbyszka rządzi, to przyjedzie do mnie do domu. Pomóżcie mi, udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie. To największe marzenie mojego życia.
Dodał kilka zabawnych efektów, tło z grą Minecraft, podłożył muzykę epicką i wrzucił filmik na TikToka, Shorts i Insta. Po minucie miał 4 lajki. Po godzinie 152. Ło! Krzyknął, aż babcia spadła z fotela z gazetą w ręce. Co tam, Franku? Wojna wybuchła. Babciu, właśnie rozpoczęła się misja mojego życia. Z każdą godziną liczba lajków rosła. Komentarze zaczęły się sypać jak frytki w barze mlecznym. Dawaj, Wojanek, jedź do chłopaka. Kebab u Zbyszka rządzi, wiadomo. Nie wierzę, ty serio go spotkałeś? Wszyscy lajkować, musi się udać. Franek chodził jak na sprężynach. Wieczorem zrobił kolejny update. Mamy już 2800 lajków, ale to jeszcze nie koniec. Udostępniajcie dalej. Wojanek czeka. Zadzwonił do swojej klasy, do Pawła, Niny, Julki i Bartka. Wysłał linki do grupy klasowej. Mama wrzuciła filmik na swój Facebook. Nawet babcia poprosiła sąsiadkę ze wsi, która miała wnuczka znawcę YouTube'a. W ciągu kolejnych 2 dni licznik dobił do 7230 lajków. Franek prawie nie spał, odświeżając TikToka co 5 minut. Nagle telefon zawibrował. Powiadomienie z Instagrama. Wojanek Official polubił twój filmik. A! Wrzasnął. Co się stało? Krzyknęła mama zza kuchni. Lajkował! Wojanek lajknął. A zjadłeś śniadanie? To nie jest czas na jedzenie, to czas na działanie. Franek nagrał film z tańcem zwycięzcy w skarpetkach na stole. Lajki rosły jak szalone. Dzień później 10 002 lajki. Franek wrzucił kolejny filmik z napisem: Mamy to, Wojanek, przyjeżdżaj, kebab u Zbyszka rządzi. Pod filmem pojawił się komentarz z oficjalnego profilu Wojanka. Franek, jesteś nie do zatrzymania. Przygotuj się, bo za 3 dni wpadam do Osobnic Dolnych. Mam nadzieję, że masz dużo soku i miejsce na meczyk w Minecrafta. PS. Kebab u Zbyszka już zamówiony. Franek zaniemówił. Potem zaczął biegać po domu jak tornado. Babcia usiadła. Mama zadzwoniła do taty. Cała rodzina była w szoku. Przyjedzie, naprawdę przyjedzie. Następne dni upłynęły jak w bajce. Franek sprzątał pokój jak nigdy wcześniej. Ustawił biurko, posprzątał pudła Lego, schował majtki z minionkami, zrobił nawet transparent. Witaj w Osobnicach, Wojanek.
W szkole był gwiazdą. Pani Agnieszka na lekcji powiedziała: Franek, gratuluję ci tej determinacji. Pamiętajcie, dzieci, internet może być dobry, jeśli robimy dobre rzeczy. I jeśli wspieramy kebab, dodał Paweł, cała klasa wybuchła śmiechem. Dzień przed wizytą Wojanka Franek nie mógł spać. Przewracał się z boku na bok, trzymając w ręce pilot od gierki, jakby miał moc przyciągania gości. O 7 rano wstał, umył zęby 2 razy i ubrał nową bluzę z napisem Try hard. O 9 stanął przy tym samym przystanku autobusowym, na którym wszystko się zaczęło. W ręce trzymał swój telefon, gotowy do nagrywania. Na horyzoncie pojawiła się postać. Czapka, kaptur, plecak. To był on. Wojanek szedł z uśmiechem, machając reklamówką z Żabki. Jo Franek, dotrzymałeś słowa. Masz moje lajki, masz mój szacunek i masz też kole zero i chipsy, bo byłeś epicki. Franek nie wiedział, czy się śmiać, płakać czy zemdleć, ale wiedział jedno. To był najlepszy dzień jego życia. Chodź, Wojanek, wszystko gotowe, zawołał Franek, prowadząc gościu swojego życia przez furtkę. Mama stała w progu z szerokim uśmiechem, a babcia z tyłu wycierała ręce w fartuch i szeptała: no jakby sam prezydent przyjechał. Wojanek wszedł do domu i od razu rzucił: klimacik tu jak z gry Home Sweet Pixel. Podoba mi się. Franek zaprosił go do swojego pokoju, gdzie na środku leżała idealnie wyczyszczona konsola, 2 pady i już włączona gierka. Minecraft Hardcore Mode z ich wspólnym światem. Gotowy na wyzwanie? Zapytał Franek z błyskiem w oku. Zawsze, ale najpierw... Wojanek wyciągnął telefon. Nagramy filmik. Ustawili telefon na statywie, zaczęli nagrywać. Siemanko, tu Wojanek i Franek. Jesteśmy właśnie w Osobnicach, bo ten gość zdobył 10 000 lajków i wyzwał mnie na pojedynek. Macie z tego relację live, a na koniec zobaczymy, kto lepiej zbuduje kebab u Zbyszka w Minecrafcie. W kilka minut filmik miał setki komentarzy i polubień. Ludzie nie mogli uwierzyć, że Wojanek naprawdę dotrzymał słowa. Grali przez ponad 2 godziny. Franek był tak skoncentrowany, że prawie zapomniał, że gra z kimś, kto ma miliony subskrybentów. Ty serio jesteś dobry, mruknął Wojanek, gdy Franek wyprowadził go z pułapki z lawy.
Ćwiczę od 7 lat, odpowiedział Franek z dumą. Po sesji gamingowej zeszli na dół. Babcia podała herbatę, a na stole stały parujące naleśniki z serem i dżemem. Ale to wygląda lepiej niż jedzenie z Minecrafta, rzucił Wojanek, biorąc pierwszy kęs. Mniam, babciu, jesteś legendą, dodał po chwili, wycierając usta. Franek z dumą patrzył, jak jego świat, ten zwykły, codzienny, domowy, staje się dla Wojanka miejscem zabawy i relaksu. A przecież jeszcze kilka dni temu wszystko to było tylko marzeniem. Po obiedzie ruszyli na spacer. Po drodze spotkali kilku sąsiadów. Starszy pan z psem powiedział: to ten chłopak z internetu? Widziałem go u wnuczki na jakimś TikToku. Tak, to Wojanek, odpowiedział Franek z dumą. Zatrzymali się przy przystanku autobusowym, tym samym, na którym się poznali. Wojanek wyjął telefon i zrobił selfie. A pamiętacie ten przystanek? Tu zaczęła się cała historia. Udowodnijcie, że marzenia są możliwe. Dajcie znać, co wy chcielibyście przeżyć, jeśli tylko uwierzycie w siebie. Franek spojrzał na niego z powagą. Wiesz, myślałem, że to wszystko jest tylko dla tych z dużych miast, z dobrym sprzętem, znajomościami. A jednak wystarczyło jedno pytanie i odwaga. Wojanek położył mu rękę na ramieniu. I serducho. Bez serducha nic się nie klika, rozumiesz? Zanim odjechał, Wojanek zostawił jeszcze coś dla Franka. Czapkę z napisem Wojanek i kartkę z napisem Dziękuję, że przypomniałeś mi, po co to wszystko robię. Zostajesz moim oficjalnym przystankowym legendziarzem. Wojanek. Franek zaniemówił. Przytulił czapkę, jakby była medalem olimpijskim. Potem zrobił ostatnie zdjęcie z Wojankiem, na tle kebaba u Zbyszka oczywiście. Gdy autobus z Wojankiem odjeżdżał, Franek jeszcze długo stał przy przystanku, machając. Serce miał tak pełne, że prawie przestało się mieścić w piersi. Minęło kilka dni. Film z odwiedzinami Wojanka trafił na YouTube i TikToka. W ciągu 24 godzin zdobył 2 miliony wyświetleń, a komentarze zalały kanał Franka. To najpiękniejsza historia, jaką widziałem. Płakałam jak dziecko. Marzenia się spełniają. Franek to goat. Kebab u Zbyszka rządzi. Nie ma co. Franek nie tylko został rozpoznawalny, został też inspiracją dla tysięcy innych dzieciaków, które zaczęły zadawać sobie jedno pytanie.
A może ja też zapytam swojego idola? Bo czasem wystarczy tylko jedno pytanie i odrobina wiary, że odpowiedź może brzmieć: tak, przyjadę. A ty? Kogo chciałbyś zaprosić do siebie do domu? Może też wystarczy tylko jedno pytanie i trochę lajków. Do zobaczenia w kolejnej opowieści.